Cześć! Dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić bardzo wartościowymi wskazówkami, jak napisać rewelacyjny list motywacyjny. Rewelacyjny list motywacyjny. Po niemiecku na niemieckie stanowisko. Na koniec wideo mam dla Was gotowy szablon do takiego CV. Ja nazywam się Alicja, mieszkam od ponad 6 lat w jednym z największych miast w Niemczech, w Köln. Pracowałam tutaj w dwóch dużych firmach niemieckich, a od 4 lat prowadzę własną działalność gospodarczą jako grafik w Niemczech. W mojej pracy doradzam też Polakom, jak tworzyć marketing i atrakcyjne materiały graficzne dla ich usług. Mówię biegle po niemiecku i bardzo interesuję się tym, jak rozwija się obecny rynek pracy dla osób przyjeżdżających do Niemiec. To co, zaczynamy! Badania wskazują, że najważniejsza jest pierwsza strona waszej aplikacji do pracy, więc na niej się dzisiaj skupmy. Zacznijmy od tego, że wasz list motywacyjny powinien być jaki? Atrakcyjny, a potem ciekawy. I być idealną odpowiedzią na ofertę pracy. Wpasować się w nią jak w Lego. Ale dlaczego? Ponieważ osoba z HR-ów dostanie taki plik różnych dokumentów, czy w formie digitalnej, czy papierowej, więc wasza aplikacja naprawdę musi się wyróżnić pośród stosu tego wszystkiego, zostać w oku, w pamięci, zwrócić uwagę. A wasza aplikacja ma dużą szansę na przyciągnięcie tej uwagi, jeżeli będziecie się trzymać następujących punktów. Wszystko dokładnie objaśnię, każdy może przygotować taką fajną aplikację sam. Zacznijmy od pierwszego punktu, bardzo prostego, zdjęcie. To nie musi być wcale zdjęcie od profesjonalnego fotografa. To może być zdjęcie zrobione w domu, na tle białej, jasnej, jednolitej ściany przy jasnym, pogodnym dniu, kiedy światło dzienne na Was pada. I takie zdjęcie, na którym się sobie podobacie, na którym wyglądacie pogodnie, jesteście uczesani, może koszula, nadaje się też do takiego fajnego i dobrego listu motywacyjnego. Macie na nim wyglądać pogodnie, ale przede wszystkim wzbudzić zaufanie. Zaufanie kogo? Widza, który patrzy na to CV. Może odkładacie napisanie takiego CV, ponieważ potrzebny do tego jest laptop albo komputer. Tak się Wam tylko wydaje, a tak nie jest. Wystarczy do tego tak naprawdę telefon i też wcale nie Word, ale na przykład bezpłatna aplikacja Canva, którą możecie ściągnąć na telefon i w niej do Waszego CV wrzucić zdjęcie bezpośrednio z telefonu i wypełnić teksty.
Niech Wasza aplikacja składa się przede wszystkim z dwóch stron. Pierwszej, okładki, która ma przyciągnąć wzrok i złapać widza, na której jest Wasze zdjęcie, Wasze imię i nazwisko i stanowisko, na które aplikujecie. Oraz inne dodatkowe informacje, z którymi się zaraz zajmiemy, które pokazują, że to Wy jesteście właściwą osobą na to stanowisko. A druga strona, rzeczywisty list motywacyjny, w którym samym tekstem jest jeszcze raz opisane, co robiliście w przeszłości i dlaczego Wy chcecie pracować w tym miejscu i dlaczego jesteście jeszcze raz idealni na to stanowisko. A dalej oceny, świadectwa, świadectwa pracy. By the way, tutaj chciałabym zwrócić uwagę, że nie dla wszystkich te wszystkie dokumenty się liczą. Mówię tutaj o ocenach pracy, świadectwach maturalnych czy ze studiów. Jeżeli na pierwszej stronie przekonasz właściwymi słowami, że to Ty jesteś odpowiednią osobą na to stanowisko i się wpasujesz w te potrzeby napisane w ofercie, to po co komu jeszcze potem Twoje świadectwo maturalne? Na tej pierwszej stronie już jest napisane, jaką szkołę ukończyłeś lub jakie studia. Polacy mają małą skłonność do obniżania swoich umiejętności zawodowych, językowych. Dlatego, jeżeli uważasz, że mówisz po niemiecku komunikatywnie, napisz w tym CV, że mówisz dobrze. Zaufaj mi, to jest dobra decyzja. Dodaj sobie ten malutki plusik. Bo pamiętaj o tym, że pojęcia dobry i bardzo dobry to pojęcia subiektywne, czyli każdy ma coś innego na myśli pod pojęciem dobry lub bardzo dobry i każdy ma prawo do rozumienia go inaczej. I z tego względu warto mieć przygotowanych parę zdań broniących naszych umiejętności językowych. Na przykład, uważam, że mówię dobrze po niemiecku, bo potrafię w zakresie moich zainteresowań i mojej pracy wyjaśnić, o co mi chodzi. A teraz przechodzimy do wypełniania życiorysu.
Do Waszej dyspozycji są dwa pliki, jeden dla mężczyzny, drugi dla kobiety i w obu przypadkach macie pusty szablon, gdzie Wy wpisujecie pola tekstowe oraz dokładną instrukcję, gdzie Wam napisałam, jak i co wypełniać. I teraz zajmijmy się najpierw tą instrukcją. U góry wpisujecie imię i nazwisko. Możecie rozróżnić między grubą czcionką a cienką. W jakimkolwiek podstawowym edytorze jest funkcja powiększenia, zmniejszenia czcionki i dodania grubości. Zaraz pod tym stanowisko na to, na jakie aplikujecie zgodnie z ofertą pracy. I tutaj już też taki gotowy blok tekstowy. Ja jako przykład wzięłam sobie szablon kobiecy, który dosłownie 1 do 1 możecie przejąć, czyli jestem doświadczoną i tutaj wpisujecie nazwę waszego stanowiska lub waszego zawodu z ponad w miejscu X ilość lat, ile macie doświadczenia, czyli stażem pracy, w jakiej branży, czyli na przykład kosmetyczka w branży beauty. Moja praca koncentruje się i tutaj możecie wymienić, na czym polega dokładnie to, co dotychczas robiliście, co robicie najlepiej. Mówimy tutaj o tym bloku tekstowym w górnym lewym rogu, zaraz pod imieniem, nazwiskiem i stanowiskiem. Dalej lecimy po lewo w dół. Tutaj mamy dane kontaktowe, czyli numer telefonu, adres, e-mail. Pamiętajcie, że jeżeli jesteście jeszcze w Polsce i poszukujecie pracy w Niemczech, koniecznie stwórzcie sobie e-mail niemiecki. Najlepiej też, żeby to był numer telefonu niemiecki. Za 10 euro czy nawet 5 euro możecie sobie wykupić starter numeru niemieckiego. W ten sposób pracodawca będzie widział, że jesteście na miejscu i jesteście dostępni. Pracodawcy niemieccy, tutaj lokalni, niechętnie dzwonią pod zagraniczne numery telefonu, no bo wtedy myślą, że tej osoby jeszcze tu nie ma na miejscu i jakby z ich perspektywy to może być bardziej skomplikowane ściągnięcie takiego pracownika. I dobrze też jest, żebyście podali tutaj zagraniczny, ten niemiecki adres. To może być adres jakiejś rodziny. Pracodawca i tak nic na ten adres domowy na pewno nie wyśle. Chodzi tylko o to, żeby ktoś zobaczył, że to jest w Niemczech. To Wam od serca polecam. Dalej po lewo niżej Ausbildung, czyli wykształcenie. Tutaj nazwa szkoły, kierunek, specjalizacja, profil, rok ukończenia. I są dwa miejsca na szkoły, gdyby to była na przykład raz liceum ogólnokształcące, a potem studia. Jeżeli macie tylko liceum, to po prostu tego drugiego pola nie wypełniajcie, nie wpisujcie tam nic, wypełnijcie tylko ten jeden blok tekstowy. No i tutaj napiszcie na przykład, jakie umiejętności zdobyłaś w tej szkole. Czego się nauczyłaś, co robiłaś w swojej poprzedniej pracy, albo co będziesz robić w tej nowej pracy, co jest zgodne z tym, czego w ofercie szukają, a czego ty się w tej szkole nauczyłaś. Może jakiś certyfikat zdobyłaś tam, albo co jest napisane na twoim świadectwie, jakie umiejętności zdobyłaś, jaki fach. No i jakieś dodatkowe ciekawostki, co robiłaś w czasie tej szkoły. Może byłaś wolontariuszką, może byłaś członkinią jakiegoś kółka, działałaś aktywnie, pisałaś coś do gazetki. Zawsze takie rzeczy są wartościowe, szczególnie w młodym wieku, jeżeli w czasie szkoły coś się robiło, było się gdzieś aktywnym, to jest dla pracodawcy duży plus, to po prostu dobrze o tobie świadczy i wzrasta zainteresowanie tobą jako pracownikiem.
Idziemy teraz do góry, od górnego rogu po prawo. Tam wklejacie swoje zdjęcie. Dalej mamy specjalności, czyli tutaj macie okazję trochę się wykazać i napisać, w czym jesteście dobre. Jaki jest zakres Twoich umiejętności, co umiesz robić. Ja tutaj tak pokrótce staram się Wam podpowiedzieć, co to może być, ale to nie musi być konkretnie to, co ja wymieniłam w tych punktach. Pamiętajcie, że internet jest też pełen wiedzy, więc jeżeli wpiszecie sobie na przykład szablon CV, czyli po niemiecku Muster Lebenslauf i dopisać też wasz fach albo wasze stanowisko, to internet wypluje Wam całą masę przykładowych życiorysów innych osób, gdzie macie też gotowe zdania i gotowe przykłady, jak inni piszą. I może to się na pewno po części będzie pokrywać i to po prostu możecie też z różnych życiorysów sobie przejąć się, zainspirować, popatrzeć, jak robią to inni i w ten sposób się nauczyć. Na tym polega nauka i polepszenie waszego życiorysu. Więc tutaj macie po prostu w punktach wymienione, co może Wam pomóc dowiedzieć się samemu o sobie, co umiecie dobrze i co możecie napisać tutaj. Jakie dodatkowe umiejętności macie, które mogą być przydatne na tym stanowisku. Może czegoś nauczyłaś się w poprzedniej firmie, co się tutaj również Tobie przyda. Albo też po prostu co robiłaś w poprzedniej firmie, czego oczekują tutaj na tym stanowisku. No i potem doświadczenie z poprzedniej pracy, jeżeli taka była. Stanowisko, pod tym nazwa firmy od roku do kolejnego roku, kiedy zakończyłaś. Jeżeli pracujesz do teraz, no to piszesz od roku, kiedy zaczęłaś, bis heute, czyli do teraz. I czym się tam zajmowałaś? Za co byłaś odpowiedzialna? W jakiej sprawie zgłaszali się do Ciebie na przykład inni pracownicy? Tutaj również pamiętajcie o tym, że jeżeli brakuje Wam jakichś zwrotów po niemiecku, to właśnie popatrzcie na inne szablony w internecie bezpłatne z tej samej branży, na to samo stanowisko i tam będziecie mieć różne gotowe zwroty, jeżeli na przykład słownik ich nie posiada. Jeżeli macie pytania, również chętnie napiszcie pod tym wideo, postaram się podpowiedzieć. Tutaj również są dwa bloki na dwa stanowiska, czyli możecie wpisać dwie poprzednie firmy, w których pracowałyście. No i bardzo podobnie wygląda ten szablon dla mężczyzn.
Jest tam dokładnie opisane, co w jakim miejscu wpisać. Mam nadzieję, że to było dla Was pomocne. Dajcie znać, w jakim stopniu udało Wam się wypełnić ten szablon. Czy może potrzebujecie dalszych jakichś wskazówek, to chętnie pomogę.
Pamiętaj, że nie ma jednego poprawnego, idealnego sposobu na napisanie tego jedynego listu motywacyjnego. Tak jak to zrobiłeś, tak jest dobrze. Przygotuj go tak, jak Ty potrafisz. Z tymi wszystkimi wskazówkami, które dzisiaj uwzględniłam w tym wideo, zrobisz na pewno super wrażenie i są duże szanse, że zostaniesz zaproszony na rozmowę kwalifikacyjną. Tego Ci życzę. Pod tym wideo znajdziesz link do gotowego szablonu Twojego CV, który wystarczy, że wypełnisz według wskazówek z dzisiejszego wideo. Wypełnij go na telefonie, albo w komputerze w Wordzie, albo w Canvie, jak wolisz. Napisz swoją aplikację do pracy w Niemczech już dziś. Ja Ci życzę od serca powodzenia. Jestem tutaj, żeby się dzielić moim doświadczeniem zebranym w Niemczech z Wami, bo chcę, żeby wszystkim żyło się w Niemczech <laughs> lepiej. Zależy mi na tym, żeby Polacy w Niemczech byli zintegrowani i wykorzystywali na maksa swoje umiejętności, swoje pasje do lepszego życia. Bardzo mi miło, że tutaj trafiłaś, trafiłeś. I zasubskrybuj, żeby dalej być na bieżąco z informacjami o życiu, pracy i lifestyle'u w Niemczech i języku niemieckim. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!